Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy dzień grudnia, to jest niedziela, a ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below. Linki macie, więc w nie zaglądajcie. I dzisiaj mm, niektórzy mówią o tym dniu święta, święta i po świętach, a że po świętach, no to za dużo tych tematów nie ma, więc ja po prostu, nie mając tych tematów, stwierdziłem, że tak jak większość YouTube'a, troszeczkę przeanalizuję i pomu-, pomarudzę być może o nowym Teamie X, czyli tak zwany Team X dwa. I w zasadzie zaczyn-, zacznijmy od tego troszeczkę rysu historycznego. E, wiadomo, Team X dwa jest nawiązaniem do Warsaw Shore, e, bądź wcześniejszego Teamu X, e, ale większość z nas prawdopodobnie tego nie wie, większość z Was, chciałem powiedzieć, tego nie wie, że mm, protoplastą tych wszystkich showów był, uwaga, mm, Big Brother. Teraz wszyscy wiedzą, o co chodzi, czyli po prostu ukazanie, mm, grupki ludzi w zamkniętym pomieszczeniu i podglądanie ich życia, ich jakichś tam mm, walk o zdobycie jakiejś tam nagrody pieniężnej. I oczywiście mm, pamiętam pierwsze Big Brother, potem pokazały się takie na przykład, y, bardzo podobne, y, kom-, tak naprawdę, y, jakby powiedzieć show też, y, jak na przykład Dwa Światy. Dwa Światy był mm, takim współzawodnictwem od samego początku do samego końca, bo gdy mm, właśnie w zasadzie inne stawiały na to, że wszyscy są w jednym, w jednym domu, to Dwa Światy stawiały na to, że są dwa osobne domy i o różnych standardach. Jeden jest w luj bogaty, a drugi jest taki biedny i w zasadzie każdy chciał mieszkać w bogatym i dwie grupy ze sobą się ścierały. Kto będzie w bogatym, a kto będzie w biednym. No i oczywiście też był inny, też bardzo podobny bar. Bar się, z tego co pamiętam, charakteryzował tym, że większość zdarzeń się właśnie zda-, działo w okolicach właśnie tytułowego baru, ale jak to wiecie, chciałem tylko powiedzieć fun fact, że w zasadzie oglądnąłem no, dwa odcinki, dwa, trzy maksymalnie odcinki i nie interesowało mi się to.
Więc można już powiedzieć, jak, jak patrzę na tą nową odsłonę Big Brothera na YouTubie, bo to jest w zasadzie Big Brother, ale na YouTubie w wersji light. Ponieważ wszyscy wiedzą, że nikt na YouTubie nie pozwoli na to, żeby była wersja taka jak w telewizji, bo telewizja oczywiście ma swoje ramy, ale ona może swoje ramy naginać. Natomiast na YouTubie nie można tych ram, ram naginać i wszyscy wiemy, że nie będzie dochodzić do takich ekscesów jak na przykład w Big Brotherze, tak? Przy, nawet oczywiście tutaj też można powiedzieć, że Polska też była daleko za Amerykanami, którzy właśnie pierwsi pokaza-, pokazali właśnie ten typ rozry-, rozrywki i właśnie to Amerykanie byli prekursorami właśnie ze swoim bra-, Big Brotherem i ze swoim Two Worlds. Oni też właśnie mieli bardzo taką samą wręcz serię z dwoma światami, ale potem to się przerodziło w wyspę, wyspę przetrwania i takie rzeczy. I to jest to samo co Big Brother, ale w sposób właśnie bardziej taki przetrwania. Oczywiście nawiązaniem do tego typu showów jest Wyspa Totalnej Porażki, totalna porażka w, w trasie i, i te wszystkie z Chrisem, no to, to ten show jest najlepszy, animowany show jest najlepszy od wszystkich Big Brotherów, no, no to oglądałem, oglądałem, jeżeli chodzi o te animacje, to oglądałem wszystkie prawie że odcinki, szczególnie tej pierwszej serii, czyli Wyspa Totalnej Porażki, no to, to jest miód na moje oczy i moje, i w zasadzie nawet te showy właśnie bardziej amerykańskie nie są dla mnie fajne. Natomiast teraz troszeczkę e, dla tych e, nawiązania do Teamu X dwa. E, w zasadzie m, może was, część z was nie wie, ale hejt oraz y, te wszystkie oczy zwrócone na Team X dwa, to że nagle się wypowiedzieli starzy z Teamu X, y, zwanego X D, y, wypowiedzieli się o nowym teamie i wypowiedzieli się w sposób y, w większości negatywny, no to jest dobry zabieg marketingowy, bo każdy o tym wie, albo nie każdy, że nieważne o jak mówią, ważne, że mówią. A jak mówi ktoś źle, no to w zasadzie, no, no to część z widzów oglądnie po to, żeby zhejtować coś takiego, a część z widzów oglądnie z ciekawości, dlaczego ten gość, który jest taki sławny, zhejtował tą nową produkcję, z której y, przecież w pierwszej serii on się wybił.
Tego nie wiadomo. I w zasadzie tutaj wręcz można podkreślić, że moje zdanie jest takie jak praktycznie na początku vlogu, że odniosę, oglądnąłem jeden odcinek, czyli odcinek właśnie za, zapowiadający właśnie Team X dwa i już mam wyrobione zdanie, że to będzie dokładnie to samo co Big Brother, Bar czy Dwa Światy i w zasadzie mm, nie zamierzam tego oglądać tak jak nie oglądałem żadnego nic, no, no oprócz właśnie rysunkowych, właśnie jak Wyspa Totalnej Porażki czy Narysowani Razem. Kto wie co to jest, no to plus dla ciebie jeden, tak bardzo, ponieważ to też było super, też właśnie takie prześmiewcze dotyczące Big Brothera i tych wszystkich innych showów. Nie będę tego oglądał, po pierwsze, że to nie jest typ rozrywki dla mnie, to jest mm, po pierwsze, a po drugie, że w zasadzie nigdy mnie nie interesowało życie innych ludzi. Nigdy mnie nie interesowało to, kto coś ma, że ktoś tam ma więcej, że ktoś ma lepiej, że ktoś ma bardziej. To pff, w zasadzie wręcz można powiedzieć, że jestem takim człowiekiem, który mm, mówi, jeżeli jest ci źle, no to po prostu pójdź do tego gościa i powiedz, że jest ci źle, może, może ci odpali coś. A w zasadzie takie podniecanie się życiem innych i no to ja uważam, że to jest takie bardzo małostkowe i, i w zasadzie dużo lepiej się ogląda te showy, gdzie ta grupka ludzi jest na bezludnej wyspie albo w Afryce, albo gdziekolwiek indziej, ponieważ no to się i tak, to i tak nie jest do, to znaczy to jest i tak dużo lepsze, a już kreskówki to są już masakrycznie dobre w porównaniu do tego, co się aktualnie, aktualnie tam dzieje. I co by powiedzieć? Mm, nie jestem fanem tego typu, jak powiedziałem na samym początku, nie będę tego oglądać. A jeżeli chcecie jakiś dłuższy komentarz, no to tylko powiem tyle, że nie będę komentował mm, Teamu X dwa. Dla mnie to są ludzie, którzy po prostu chcą zarobić, chcą zdobyć dużo atencji, a właśnie takie vlogi jak mój, no niestety, czy vlogi wielu innych youtuberów powodują wzrost zainteresowania. I nieważne, czy to będą vlogi pozytywne, czy vlogi negatywne, i tak Team X dwa dzięki tym vlogom dostaną masę atencji. Więc jeżeli Dobrnęliście do końca, no to oczywiście zachęcam do tego, żebyście odpuścili sobie ten typ rozrywki. Już lepsza jest książka. <laughs> No, naprawdę, le- dużo lepsza jest książka. Dobra, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że e, znacie moje zdanie, więc nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź huba, zostaw suba i oczywiście komentujcie, subskrybujcie, czerwono-biały guzik na czerwonym tle na kanale i pod tym filmem też. Kciuki w górę, a ja wam wszystkim bez żadnego wyjątku mówię szczerze i wyjątkowo dzisiaj no anty, anty takim showom. Hej!